Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejną listą, jednak tym razem porozmawiamy sobie o gadżetach, które są dostępne w grze. Mamy ich całkiem sporą ilość, jednak dzisiaj skupimy się na dosłownie kilku, które moim zdaniem są warte uwagi i bardzo ułatwią Wam grę. Dodam jeszcze, że warto wbić na mojego Twitcha, tam gramy sobie w Genshinka i jeśli potrzebujecie pomocy lub towarzystwa, to może być to miejsce, którego szukacie. Słuchajcie, w poniedziałki, wtorki, czwartki i soboty od godziny 18 przeważnie do 21. Zawsze jest Genshinek, także serdecznie zapraszam. Gadżety można zdobyć na kilka różnych sposobów. Część dostępna jest jako nagroda za reputację w danym regionie, część jako nagroda z eventów czy questów. W zależności od tego, jaki gadżet dostaniemy, możemy go używać na różne sposoby. Są takie, które można aktywować w trakcie walki, są takie, które działają pasywnie i są częścią ekwipunku jak pety, ale są też takie, które zwyczajnie jednorazowo aktywujemy z poziomu ekwipunku lub używamy wyłącznie w trakcie eksploracji. Gadżety, na które dostaniemy schemat, muszą być przez nas stworzone u kowala lub w stole alchemicznym, czyli zwanym przeze mnie crafting benchu. Zacznijmy od trzech gadżetów, które przydadzą się każdemu z Was. Należą one do jednej grupy i można je zdobyć jako nagrodę za poziom reputacji w każdym regionie. Mowa tutaj o Resonant Stone'ach, które pozwalają nam namierzyć istniejące na mapie okuli. Możemy je zdobyć kolejno za drugi poziom reputacji w Liyue i Mondstadt oraz za ósmy poziom reputacji w Inazumie. Każdy region posiada swój własny Resonant Stone, który związany jest ściśle z okuli dostępnym w regionie. To znaczy Anemoculus Resonant Stone pozwoli nam na wyszukanie Anemoculusów w Mondstadt i tak dalej. Jest to szczególnie przydatny gadżet, kiedy musimy dozbierać resztę okuli w regionie, aby wmaksować nasze posągi. Polecam jednak zebrać jak największą ilość okuli ręcznie, gdyż gadżet jest jednorazowego użytku, a to oznacza, że po każdym użyciu musimy kraftować kolejny. Stworzenie go nie jest tanie, gdyż wymaga od nas oddania sporej ilości, mowa tutaj o 5 sztukach, materiałów ekskluzywnych dla regionu, które niestety występują w ograniczonej ilości. Gadżet pozwala nam orientacyjnie zlokalizować najbliższe okuli na mapie, a w momencie kiedy w pobliżu niczego nie znajdzie, to zwyczajnie nas o tym powiadomi i nie zostanie skonsumowany. W innym przypadku dostaniemy przybliżoną lokację, do której musimy się udać, a gadżet zostanie usunięty z naszego ekwipunku. Jest to świetny i przydatny przedmiot, który naprawdę ułatwi Wam poszukiwanie ostatnich okuli, które gdzieś przeoczyliście. Jedynym minusem jest to, że w pewnym momencie staje się dla nas bezużyteczny. Teraz znowu mamy coś podobnego, czyli kolejne trzy gadżety z tej samej grupy, a mowa tutaj konkretnie o Treasure Compassach. Podobnie jak w przypadku Resonant Stone'ów, są one nagrodą za poziom reputacji i każdy działa jedynie w regionie, do którego należy. Mamy tutaj Anemo i Geo Treasure Compass, które dostaniemy kolejno za szósty poziom reputacji w Mondstadt i Liyue oraz Electro Treasure Compass, który otrzymamy za dziewiąty poziom reputacji w Inazumie.
Znowu mamy tutaj podobną kwestię, jednak tym razem gadżet pozwoli nam na namierzenie najbliższego nas skarbu, czyli skrzynki. Kompasy namierzają jedynie skrzynki, które fizycznie występują na mapie, a to oznacza, że wszystkie te, które trzeba wykopać albo zdobyć z zagadek logicznych, niestety nie zostaną namierzone. Po jego użyciu zostanie nałożony 30-sekundowy cooldown i pojawi się smuga, która wskaże położenie najbliższej skrzynki. Kiedy w naszym obszarze nie zostanie odnaleziona skrzynka, to dostaniemy oczywiście powiadomienie wraz ze zmniejszonym cooldownem do 5 sekund. Przedmiot jest wielorazowego użytku, co oznacza, że nie musimy się martwić o jego zużycie. Jest to naprawdę świetna rzecz, która pozwoli Wam łatwo zdobyć dodatkowe primogemy i exp w stosunkowo krótkim czasie. Przyda Wam się również, kiedy będziecie chcieli wyczyścić regiony ze skrzynek, bo ich lokacje nie zawsze są oczywiste i mi osobiście zdarzyło się pomijać wiele takich, które są dosłownie na środku drogi. Następnie mamy bardzo przydatny, należący ponownie do Mondstadt gadżet, który otrzymamy po osiągnięciu szóstego poziomu reputacji. Mowa tutaj o Portable Waypoincie, który ułatwi nam podróżowanie po mapie. Musimy go wykraftować, a jego cena nie jest jakoś szczególnie wysoka. Pozwala on nam na postawienie swojego własnego teleportu i przenoszenie się do niego, kiedy tylko chcemy. Przedmiot niestety zostaje skonsumowany po użyciu i będzie aktywny w miejscu, w którym go postawimy przez następne 7 dni. Każdy, kto dołączy do naszego świata, będzie mógł z niego skorzystać, a my otrzymamy bardzo łatwy sposób na skrócenie drogi do niektórych lokacji. No i na końcu mamy NRE, który otrzymujemy za piąty poziom reputacji w Mondstadt. Jest to przedmiot, który wymaga od nas całkiem sporej ilości materiałów, jednak jest wielokrotnego użytku, co oznacza, że nie musimy martwić się o jego utratę. Jest to naprawdę, ale to naprawdę przydatna rzecz, którą powinniście stworzyć jak najszybciej, kiedy tylko go dostaniecie. Pozwala on nam na aktywne korzystanie z dwóch dodatkowych slotów, które są przeznaczone na nasze jedzenie. To znaczy, że po jego wyekwipowaniu możemy przypisać sobie jeden rodzaj przedmiotu konsumpcyjnego, który odnawia nasze punkty życia, oraz jeden, który ożywia nasze postacie. Przedmiot może być używany w trakcie walki i pozwala nam na szybkie i sprawne uleczenie się bez wchodzenia do naszego ekwipunku. Nie może on zostać użyty w trakcie robienia Spiral Abyssa, jednak może być używany gdziekolwiek indziej. No i na końcu mamy jeszcze kilka innych gadżetów, które mogą Wam się przydać, jednak nie są aż tak bardzo ważne jak te poprzednie. Windcatcher, który dostaniemy za trzeci level reputacji w Mondstadt, pozwala nam na złapanie anemogram, które możemy wykorzystać do stworzenia słupu wiatru. Adepti Seeker Stove, który pozwala nam na umiejscowienie kociołka, w którym możemy zrobić sobie jedzenie. Jest to nagroda za piąty level reputacji w Liyue. Warming Barrel pozwala nam na ogrzanie się w Dragonspine i otrzymujemy ten przedmiot jako nagrodę z drzewka właśnie w tamtym miejscu. Parametric Transformer, który pozwala nam na poświęcenie naszych przedmiotów, ja używam zawsze jagód, i otrzymania za to dodatkowych nagród. Możemy go zdobyć za wykonanie questa Tianxiu Treasure Trail. I nie mam bladego pojęcia, czy to dobrze wypowiedziałem, jednak tutaj macie na ekranie, jak to się dokładnie nazywa.
Seed Dispensary, który pozwala nam na zdobywanie nasion podczas zbierania kwiatków w naszym świecie. Te zaś możemy posadzić w naszym Serenity Pocie bez konieczności kupowania nasion za walutę. I na końcu Red Feather Fan, który otrzymujemy za piąty poziom reputacji w Inazumie i pozwala nam na zwiększenie szybkości naszego lotu. Przedmiot ma spory cooldown i można go używać jedynie kiedy stoimy, czyli przed rozpoczęciem szybowania. No i to chyba tyle. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałem. Są oczywiście jeszcze inne gadżety jak wędka, kamera czy chociażby lira. Jednak nie są to gadżety, które bezpośrednio wpływają na skuteczność rozgrywki i eksploracji, dlatego o nich nie mówiłem.
Na razie mamy fajnie.
Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeśli o czymś zapomniałem, to napiszcie w komentarzach. Powiedzcie też, co chcielibyście zobaczyć w następnych odcinkach, bo szczerze mówiąc kończą mi się powoli pomysły.
Pan się skończył.
Zapraszam raz jeszcze oczywiście na strumyki, Twitch, poniedziałki, wtorki, czwartki i soboty od godziny 18, przeważnie do 21. Mam nadzieję, że na następnym Was zobaczę, a na dzisiaj to tyle.
Dawaj.
Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Widzimy i słyszymy się w następnych materiałach oraz na strumykach.
Nice.
Szerokości i do usłyszenia.
Udało się. Całkiem sprawnie.